Pan Jezus był mistrzem, był nauczycielem dla swoich uczniów. I dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się tym, że Pan Jezus się modlił, a oni na niego patrzyli i patrzyli. I jak skończył się modlić, to od razu podbił jeden z uczniów do niego i mówi: Panie Jezu, naucz nas się modlić. No, patrzyli i stwierdzili: wow, ale nie, no, nasz mistrz to ten to się modli. I mówią mu: naucz nas się modlić. Tak samo jak Jan, Chrzciciel, nauczył swoich uczniów się modlić. Oni mają swój sposób i teraz my mamy mieć swój. Mamy mieć dwa takie sposoby modlitwy. Oni mają swój, my mamy swój. Naucz nas się modlić. Pierwsze pytanie do was. Czy kiedykolwiek, mając problem z modlitwą, powiedziałeś do Pana Jezusa właśnie na modlitwie: Panie Jezu, no ja to tak za bardzo nie wiem, nie umiem. Naucz mnie, wprowadź mnie. Czy sama modlitwa jest dla ciebie przestrzenią do zbudowania relacji z Panem Jezusem?